Witam serdecznie. Dzisiaj zobaczymy, czy asystent Google bez używania rąk włączy nam trasę na przykład do Warszawy, do szpitala klinicznego, okulistycznego na Sierakowskiego. No to zaczynamy. Włącz mi trasę do publicznego szpitala klinicznego okulistycznego ulica Sierakowskiego w Warszawie.
Kieruj się na północny zachód. Następnie skręć w prawo.
No i w taki sposób mamy włączony nawigację bez dotykania rąk, tylko za poleceniem głosowym. Zapraszam na więcej takich filmów, na obserwację mojego profilu i na kanał na YouTube Niewidomy w świecie AI. Subskrybujcie, obserwujcie, lajkujcie, komentujcie. Do zobaczenia, do następnego filmu.